Siema, siema, pozdrawiam wszystkich z lasu. Dzisiaj co prawda był plan inny, był plan jazdy w góry, no ale ze względu właśnie na tą pogodę wybrałem się do lasu. Jestem w lesie już kilka godzin, a zbliżam się, zbliżam się i to jest mój cel do pewnego miejsca, ale o nim za chwilkę. No to jestem, jestem. Ja już prawie że jestem na miejscu tego właśnie miejsca, tego mojego celu dzisiaj nieplanowanego. Wróciły wspomnienia, wróciły wspomnienia. Jasiek, pozdrawiam cię, jeśli tego słuchasz, bo dzięki tobie poznałem właśnie to miejsce. A gdzie jestem, to zobaczcie. I oto i on. Oto i ten domek, domek, w którym nieraz już spałem. No jest i domek, jestem w środku, zobaczcie. Jestem w środku, no a tutaj no niestety jest troszkę syfu. Zobaczcie, no niestety tak się ludzie zachowują. Ale bywało tutaj gorzej, więc nie ma co tutaj się rozczulać. Tam jest moja zmiotka, kiedyś ją tutaj dostarczyłem i została do dziś. No ale mimo wszystko jest nieposprzątane. Ja to za chwilkę wszystko ogarnę. Tutaj zobaczcie, zostawiłem kiedyś termometr, który dostałem od Jaśka. I on tu dalej jest. Nikomu się nie przydał. Także kurczę, brawo ludzie. <laughs> Tam to trochę ogarnąłem swoją mytełką, zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Także no, kurczę, fajnie, fajnie by było, to jest tak przekaz do ludzi, którzy tutaj są, byli. Fajnie by było, jakby tak każdy wziął przynajmniej to, co wniósł, to po prostu wyniósł. I byłoby naprawdę rewelacyjnie. Zobaczcie, tu są nawet okienka. O, pokażę wam, jak to wygląda teraz tu z góry. Zobaczcie. Pada sobie deszczyk, a ja sobie z psiakiem jestem właśnie w lesie. Kochani, tyle ode mnie. Ja się tutaj troszkę rozgoszczę, bo trochę czasu tutaj z psiakiem spędzę. Mam przygotowane jedzenie, herbatkę ciepłą, wszystko mam, nic mi tutaj nie brakuje, oprócz prądu, ale prąd jest niepotrzebny, nie po to idę właśnie tutaj do lasu, żeby oglądać telewizję. Także fajnie, fajnie, że oglądacie. Zobaczcie, ja wam jeszcze pokażę. Jest z przodu, o, Molly. <laughs> Molly jest z przodu u góry. Także kochani, pozdrawiam was. Ja się zabieram za jedzenie, a kilka fotek wam tu wrzucę, bo do jedzenia mam nie byle co. Zobaczcie, co tu mam. Tak jak obiecałem, to wam pokazuję, co tu mam. Zobaczcie. Zobaczymy, jak to będzie wszystko smakować. Także po prostu leśna restauracja.
No jestem po śniadaniu, po obiedzie. Pyszności zjedzone. Opuszczam właśnie mój domek. Nie wiem, czy go jeszcze będziecie widzieć. O, tam go jeszcze trochę widać. Idę jeszcze w jedno ciekawe miejsce, gdzie miejsce kiedyś było bardzo, bardzo dzikie. Teraz zostało to troszkę, jakby to powiedzieć, ucywilizowane, tak? <laughs> Nie wiem, czy to dobre słowo, ale jest zrobiony bardzo fajny zbiornik, taki retencyjny zbiornik wodny. Bardzo fajne miejsce. Jak będę na miejscu, pewnie też zobaczycie. Jestem, dotarłem do tego właśnie miejsca, ale z drugiej strony jestem na razie, więc nie widzicie jeszcze całej okazałości. A, że tak powiem, tyły. Widzicie tyły tego całego tutaj obiektu. Ja idę dalej i będziecie widzieć coś jeszcze bliżej. No i tak właśnie wygląda ten zbiornik w całej okazałości, a jest to zbiornik o nazwie Kozie Ławy, Nadleśnictwo Rudziniec. Właśnie kiedyś to była totalna dzicz, choć teraz też widzę, że już to fajnie się tutaj zagospodarowało naturą. Jest to wszystko trochę zarośnięte, ja wam tam trochę przybliżę. No, zobaczcie, są zrobione takie specjalne jakieś, nie wiem, na gniazda, na karmiki dla zwierząt. Bardzo fajnie to wygląda. No a teraz jeszcze idę w jedno miejsce. Tam już go widać w oddali. Zobaczcie, tam jest taka bardzo fajna, ciekawa wiata. Też to idę zobaczyć. Zobaczcie, tutaj właśnie jest piękna rzecz, to co wspomniałem, jak to kiedyś wyglądało, jak to właśnie wygląda w tej chwili. Także tu macie wszystko fajnie opisane i zobaczcie. U góry zdjęcie totalnie na dziko, jak to było. No tu jest projekt w tym momencie, jak to ma wyglądać. No i tak też to wygląda. No i tutaj macie właśnie to w całej okazałości. A dzisiaj mam taki dzień odwiedzania starych, byłych, znanych miejsc, no, które kiedyś bardzo często, gęsto byłem właśnie na rowerze. Sobie dalej spaceruję. Zobaczcie, na początku widzieliście, spacerowałem w deszczu. Zobaczcie, co teraz się dzieje, jak wychodzi słoneczko. Jest po prostu piękna, idealna pogoda na wędrówki. Także dla mnie po prostu petarda dzionek.
No to zrobię jeszcze jedno wejście, już ostatnie na dzisiaj. Słuchajcie, no za mną jakieś 14 km, więc jak po lasach, niedalekich lasach tutaj, niedaleko Kędzierzyna Ujazdu, naprawdę uważam za ładny dystans. Także fajna, mimo to, że pogoda rano nie sprzyjała, bo padał deszcz, byłem lekko mokry. Tak teraz idę, zobaczcie, jak idę. Wszystko jest już schowane, bo jest po prostu mi za ciepło. I zobaczcie, jak wygląda mój psiak. Zobaczcie, zmienił po prostu barwę. O, zmienił barwę normalnie. Także czeka go po prostu myjnia. Dzięki, dzięki wielkie, że byłeś, że byłaś, że słuchałeś, słuchałaś tego właśnie nagrania. Zostaw lajka, jeśli Ci się podobało. Jeśli się nie podobało, zostaw kciuk na dół. Zrób, jak uważasz. No i też będzie fajnie, jak kanał zasubskrybujesz, co zwiększy też moje zasięgi. Dzięki wielkie, pozdrawiam serdecznie, hej, hej.